Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj zrobię pyszny miodowniczek. Potrzebować będziemy sześćdziesiąt deko mąki, dwie płaskie łyżeczki sody, jedno masełko, temperatura pokojowa, ja sobie go już tak pokroiłam wcześniej, żeby było mięciutkie, pół szklaneczki cukru, dwa jajka. Ja tutaj mam podwójne, takie mam szczęście ostatnio do jajek, że mam podwójne żółtka. Także rozszczepujemy sobie. Wszystko ładujemy do miski, bo to będziemy wyrabiać ręcznie. Bardzo fajny przepis, polecam z całego serca, proszę spróbować. U mnie musi być zawsze na święta i nie tylko, bo czasami też robię częściej. Jedna łyżka z kopką kakao, cztery duże łyżki roztopionego miodu. Rozpuściłam sobie, bo ja mam taki gęsty miód, czyli miałam takie z kopką łyżki. I trzy łyżki śmietany, gęstej osiemnastki. Będzie się nam po prostu ciasto lepiej wyrabiało i później wykładało blaszkę. Musimy upiec trzy placuszki z tego. Formę mam taką. Ona ma dwadzieścia cztery na trzydzieści pięć. Wyłożyłam sobie papierem. Jak ktoś lubi takie korzenne smaki, może sobie dodać goździczka mielonego. Ja sobie dodam, bo ja lubię. Troszkę, ale to kto lubi. Kto nie lubi, nie musi. I po prostu teraz ręcznie wyrabiamy ciasto. Szybko się go bardzo robi, bo to kwestia tylko upieczenia trzech tych placuszków, ale one krótko się pieką, tak po dziesięć minut. Masa będzie na gorąco, także nie trzeba nic ucierać czy ubijać. Wszystko będziemy w garnku gotować, ja Państwu pokażę. I tak samo później już w tej końcowej fazie nie trzeba robić żadnej polewy, bo będziemy mieli, ja Państwu zaraz wszystko powiem, a na razie chcę się tym ciastem zająć, bo będziemy mieli na górze właśnie taką niby polewa nam wyjdzie z tego orzechowa. Proszę zobaczyć, jak fajnie się ciasto zagniata, jak jest właśnie śmietana. Bardzo fajnie. Ciasto najlepiej przygotować przed świętami co najmniej jeden dzień, bo ono y, musi poleżeć do kolejnego dnia przed spożyciem, że tak powiem, bo ono będzie dosyć twarde, ale jak się go przełoży gorącym, gorącą masą, to ono później stopniowo z godziny na godzinę jest coraz miększe. Takie, robi się takie mięciutkie po prostu. Także ono jest najlepsze na drugi dzień. O, proszę zobaczyć, jak się fajnie ciasto wyrobiło. Jest mięciutkie, fajne, fajnie się nam będzie wykładało formę i, i nawet nie trzeba używać wałka. Ja sobie tu przygotowałam, ale widzę, że jest tak mięciutkie, że nie będę go wałkować, tylko po prostu wyłożę sobie. No, zaraz Państwu wszystko pokażę. No, ciasto wyrobione, składniczki się połączyły fajnie. Piekarnik nagrzewamy na sto osiemdziesiąt stopni. O.
Teraz musimy podzielić ciasto na trzy części. No mniej więcej równe, żeby były części. Nie wiem, czy mi to dobrze wyszło, ale tu chyba za dużo jest. Tak mniej więcej, żeby było porówno. Nie musi być tak jakoś idealnie, ale tak mniej więcej. O. Teraz tak, te dwie części dajemy sobie do miseczki. No tu chyba troszkę za mało jest w tym. O. I teraz tak, kochani. Ono jest bardzo... Ja go nie będę wałkować. Ja go od razu będę, pokażę Państwu jak. Tylko sobie jeszcze mąkę wyciągnę. Najlepiej się wspomagać mąką, ale no na razie bez mąki robimy. Po prostu wykładamy całą blaszkę. Ja mam taką fajną blaszkę, bo mam z tym otwieranym, tak, rantem, także wtedy nam fajnie ciasto wyjdzie z formy. Także jeżeli Państwo się zastanawiają, co zrobić, jakie ciasto upiec na święta, proszę zrobić sobie miodowniczka z tego przepisu. Będą Państwo bardzo zadowoleni, naprawdę. Ja jeszcze nie wiem, co będę piekła, ale na pewno będzie miodownik. Bo ja go zawsze mam. O, proszę zobaczyć, jak fajnie się go rozkłada. Jest takie fajne, mięciutkie. Jak Państwo mają nawet większą troszeczkę blaszkę, to też może być. Bo ciasto jest na tyle takie plastyczne i dużo go jest, że spokojnie starczy na ciut większą blaszkę. No i nie trzeba wałkować nic. Także ja już piekarnik mam nagrzany, troszkę mi przestygnął, ale już za chwilę będzie. No i kochani, i będziemy wkładać do piekarnika. Rozkładamy jeszcze mniej więcej, żeby... Jak ktoś ma na przykład taki mały wałeczek, może sobie przejechać tutaj, no ja, ja nie mam, ale to tak staramy się wygładzić, bo to nawet fajnie będzie wyglądać później, jak się masło da. Żeby z każdej strony, o to chodzi, żeby z każdej strony grubość była ta sama. Zachowana. I teraz wkładamy do pieca. sto osiemdziesiąt stopni. Na około dziesięć dwanaście minut. Trzeba obserwować, bo to jest cieniutkie ciasto, ono nie potrzebuje długo.
Druga półka od dołu daję sobie. Ja ustawiam na dwanaście minut, najwyżej później sobie dołożymy. Daję dwanaście minut. dwanaście minut się piekło. Ja zapomniałam Państwu powiedzieć o jednej rzeczy, że nakłuć trzeba ciasto widelcem. Ja się kapnęłam, jak już ciasto miałam w piekarniku, dlatego szybciutko otworzyłam i ponakuwałam. Muszą Państwo ponakuwać widelcem, bo inaczej ciasto zacznie tak do góry dziwnie ros- rosnąć. Także już to wyciągamy. Piekarnika, kochani, nie wyłączamy, bo za chwileczkę będziemy wkładać kolejne. O, najlepiej mieć taką formę z rantem otwieranym, wtedy nam będzie łatwiej to wszystko wyciągnąć. I robimy wszystkie nasze placuszki na tej samej blaszce. To na razie to jest wszystko gorące. Proszę zobaczyć, jak fajnie. O, świetnie się zrobiło. Fajnie. Chwileczkę musimy poczekać, niech to od-, bo ja bym chciała na tym samym papierze zrobić. Dlatego muszę poczekać chwileczkę i potem sobie go ściągnę tylko. W międzyczasie yy, powiem Państwu, co będziemy robić, bo teraz jeszcze jedno ciasto zrobimy sobie normalnie, tak jak to pierwsze. Jak będziemy robić to trzecie, przed włożeniem do pieca musimy sobie zrobić piętnaście deko posiekanych orzechów, najlepiej nożem, bo one muszą być takie dosyć grube. To będzie fajnie wyglądać na górze naszego ciasta, nie trzeba wtedy polewy nic robić. Do tego będziemy potrzebować trzy łyżki cukru, ja mam brązowy, może być biały, i trzy łyżki z kopką miodu. Będziemy to w garnuszku podprażać wszystko razem i później na surowe ciasto to wyłożymy i wtedy zapieczemy. To będzie nasz trzeci placuszek. I te z orzeszkami będą później na samej górze. A w międzyczasie, jak już tutaj jeszcze nam to styk... O, proszę zobaczyć, jak już fajnie. To będziemy potrzebować do masy tak: litr mleka, dwa cukry waniliowe, pół szklaneczki cukru i dziesięć łyżek grysiku. To będziemy wszystko razem gotować. Także proszę zobaczyć. Minęło dosłownie parę minut. Ja sobie wyciągam pla-, y, ten pergamin, ten papier do pieczenia i po prostu będę robić na tym samym. No to to już mam prawie, że wystygło mi, no nie do końca, ale założę sobie ten sam papier. Żeby nie marnować papierów, to na ten sam papier. Czyli bierzemy tą drugą część ciasta, ale jest super. Także spokojnie mogą Państwo sobie wziąć większą foremkę. Ja żałuję teraz, że nie wzięłam sobie większej, bo ciasto fajnie podrosło i miałabym większe ciasto. O, proszę zobaczyć, jak fajnie. Chwila roboty, naprawdę. To jest tak świetne ciasto pod każdym względem i wykładania na foremkę. Szybciutko, jest mięciutkie, fajne. Właśnie dzięki tej śmietanie między innymi i masła w temperaturze pokojowej.
No, wyrównujemy sobie jeszcze i już zaraz wkładamy. Widelec, kochani, i tak, po całości. Nie musi to być jakoś równo, tylko tak, gdzie nam się trafi. O, może tak. I wkładamy do pieca. dwanaście minut. Drugie upieczone. Może sobie połączę teraz. Ja sobie od razu ten rant wyciągnę, żeby szybciej przestygło. W taki sposób. I teraz, kochani, zanim przystąpimy do trzeciego placuszka, ja sobie tak, do garnuszka dałam trzy duże łyżki. Ja mam gęsty miód. Może być obojętnie, jakie Państwo mają w domu. Trzy duże z kopką łyżki miodu. Do tego wkładamy trzy łyżki cukru, piętnaście deko tych orzeszków. I proszę zobaczyć, mniej niż pół kostki masła, to sobie damy do tych naszych y, orzechów, a to, tą większą połóweczkę będziemy mieli do masy później. Także idziemy teraz na palnik. Idziemy teraz na palnik, bo to będziemy dawać na nasze trzecie surowe ciasto. I to już będziemy mieć ta, tą górę właśnie tego ciasta. To bardzo fajnie będzie wyglądać, a, a smak tego ciasta to po prostu... Hmm. Także powolutku rozpuszczamy to wszystko. Ja sobie na razie dałam taką mocną moc. Chodzi tylko o to, żeby nam się to fajnie rozpuściło i delikatnie orzeszki tak pod, podprażyły. O. I ja polecam Państwu zrobić sobie orzechy ręcznie posiekać nożem, bo one, one wtedy są takie grubsze, o to chodzi, bo fajnie na cieście będą wyglądać. Nie polecam na przykład zmiksować w mikserze, bo wtedy będzie taka, takie dro-, no nie, nie za fajnie to będzie wyglądało w każdym razie. No, także proszę zobaczyć, jak szybko ciasto się robi, naprawdę. Szybciutko.
I ja, kochani, zawsze używam masła. Nie używam absolutnie żadnej margaryny. Wszystko robię na maśle. Teraz są cały czas promocje w sklepach na masło. Ja sobie już wcześniej kupuję to masło, gromadzę te kostki masła w lodówce. I później mam. O, proszę zobaczyć, jak już nam się zaczęło ten, to ja sobie już dałam na szósteczkę teraz. Także ciasto spokojnie można sobie zrobić dwa dni przed świętami i będzie fajne. No, jeszcze chwileczkę. Chodzi też o to, żeby się miód fajnie rozpuścił i ten cukier. Ja mam akurat mniszkowy miód, ale może być wszystko jedno jaki. Żeby tylko był prawdziwy miód, to wszystko będzie ok. I tak z pięć minutek podprażamy te orzeszki. O, myślę, że będzie ok. Ja to już wyłączam. Ja to już wyłączam i teraz tak muszę sobie wziąć to. Także przechodzimy do, do blatu. Ściągnąć tylko. O, już się ściągło. Teraz tak, już będziemy się zabierać za to nasze trzecie ciasto. Także proszę zobaczyć, jakie fajne ciasto. Ono jeszcze troszkę podrosło, znaczy dosyć dużo nawet. Także to sobie dajemy tutaj. Daję znowu ten sam papier, czyli wszystko na jednym papierze robimy. To nasze ostatnie ciasto. Proszę, ja teraz trochę poleżało, jakie fajne się zrobiło, jeszcze mnie bardziej miękkie. No i rozkładamy po całości. Wyrównuję. Ja sobie nakłuję tym widelcem troszeczkę, tak, żeby mi nie wy-, wybrzuszyło tego ciasta. I teraz, kochani, taką czynność robimy. Te nasze orzechy gorące wykładamy po całości po tym cieście. Wcześniej sobie przemieszamy jeszcze. No i wylewamy po całości. Łopatkę różową. Rozkładamy po całości. Bardzo ładnie to będzie wyglądało i smakowało.
Wszystko dokładnie.
Może tą łopatką mi to lepiej pójdzie. Trzeba to robić dosyć szybko, bo jak to się z garnka wyleje, to to tężeje szybciutko i potem się robi takie, że ciężko to rozłożyć. Coś takiego ma być. Teraz to będziemy do pieca i pieczemy dwanaście minut. Mhm. O, to już wstygło. Czyli ostatni nasz placuszek.
To będzie nasza góra ciasta. Ciasto upieczone. Ja sobie od razu odepnę tą folię, żeby nam stygło już. Bo to ciasto można od razu będziemy, jak tylko masę będziemy mieć gorącą, to troszeczkę nam przestygnie. Teraz, kochani, będziemy od razu przygotowywać naszą masę. Czyli tak, cały, może tak, dwa cukry waniliowe mam, pół szklanki cukru, to nasze masełko. No to łącznie tutaj do tego ciasta dwie kostki masła weszły. I równy litr mleka. Wszystko wlewamy i pójdziemy gotować. I dziesięć łyżek kaszy manny. I najlepiej mieć garnek z grubym dnem. Wtedy się nam masa nie przychwyci, bo troszkę je musimy pogotować. Na razie sobie dałam na ósemkę, bo zanim ten garnek się rozgrzeje, bo on ma grube dno, także później sobie zmniejszymy. Trzeba przemieszać, bo tam na dole jest ten cukier. Także kochani, mleczko już nabrało temperaturki. Ono jeszcze się nie gotuje, ale już niedługo będzie. Dlatego już sobie zaraz damy ten nasz grysik. Musimy teraz już cały czas mieszać, żeby się nam nie porobiły takie te grudy. Za chwileczkę sobie to zmniejszymy. Bardzo fajna nam masa z tego wyjdzie. Musimy to gotować dotąd, cały czas mieszając, aż masa nam zgęstnieje. Także ja sobie to za chwileczkę jeszcze zmniejszę, ale na razie niech sobie będzie na szóstce. Musimy cały czas być przy garku i cały czas w nim mieszać. Bo jak tylko byśmy odeszli, to się nam porobią grudy. Już się nam zaczęło gotować, proszę zobaczyć. Już tu się pomalutku gotuje. No, masa fajnie gęstnieje. Proszę zobaczyć, jaka już fajna się robi. Bardzo fajny przepis, naprawdę. Nie trzeba robota nawet. Nie trzeba ucierać, ubijać, nic. Jak się zaczyna gotować za bardzo, trzeba sobie zmniejszyć. Ja sobie daję na piątkę. Proszę zobaczyć, jaka fajna się robi. Nie ma w ogóle grud. Nic. Bo cały czas mieszam. Jeszcze chwileczkę, bo już jeszcze troszeczkę musi mleko odparować.
Ale już fajna konsystencja jest. Czyli tak gotować gdzieś trzeba około no, piętnaście minut gdzieś. O, proszę zobaczyć, teraz już mi się za mocno gotuje. Ja to jeszcze sobie zmniejszę na czwóreczkę, o, żeby się nie przypaliło. O, super masa. Proszę zobaczyć, ani jednej grudki nigdzie nie ma. Za chwileczkę będziemy przekładać nasze placki. Myślę, że już będzie. Wyłączam. Super zgęstło. I będziemy się zabierać za przekładanie naszego ciasta. Bo to, kochani, robimy gorącą masą. Gorącą. To idzie na samą górę. Ja sobie go to ściągnę, nie wiem, czy się uda. To będzie na samą górę. Dam sobie ten sam papier, tylko odwrócę go na drugą stronę po prostu. Bo to u mnie tak to dzieciaki zjedzą za chwilę. Jak Państwo będą robić w domu, proszę koniecznie wyłożyć sobie papier na dół. Bo chodzi o to, żeby ciasto nam nie przeszło formą. Bierzemy sobie to jedno nasze ciasto, wkładamy na samo dno. To już teraz nam pójdzie szybciutko, błyskawicznie. I będziemy mieli już jedno ciasto zrobione, tak? Proszę zobaczyć, jak to szybko idzie. Ciasto dajemy i teraz tak. Naszą masę, proszę zobaczyć, jaka ona fajna jest, jak zgęstniała. I nie ma w ogóle żadnej grudy. Połowę wylewamy, no tak musimy to jakoś na pół przedzielić. O, wydaje mi się, że jest tutaj połówka. To jest wszystko gorące, ale o to chodzi, żeby to robić gorące, bo wtedy szybciutko nam ciasto zmięknie i masa się nam fajnie rozłoży. Także polecam gorąco z całego serduszka, proszę sobie zrobić. Ciasto teraz będzie gorące. Jak tylko wystygnie, musimy sobie włożyć go do lodówki albo do jakiegoś chłodnego miejsca. O to mi chodziło, żeby sobie dać. Teraz dajemy sobie nasze drugie ciasto. Proszę zobaczyć, jakie fajne ciasto wyszło. Świetnie. Ja może sobie tak zrobię, żeby było mi łatwiej po prostu tą masę dawać. I teraz, kochani, delikatnie dociskamy leciutko nasze ciasto. O. Na górę wylewamy to, co nam zostało. Proszę zobaczyć, w ogóle się garnek nie przychwycił. Czyli koniecznie grube dno musi być. O. Tak.
Rozprowadzamy po całości. Tu mam chyba troszkę więcej cias-, tej masy niż tam miałam. Już się robi fajna taka gęściutka. I na górę to nasze ciasto. Zjadę sobie z nim. O, o, o to chodziło. Bo ono jeszcze jest ciepłe, to ta góra mi jest ciepła jeszcze i o, w ten sposób. Delikatnie dociskamy. Leciutko, tak? Proszę zobaczyć, jak to fajnie wygląda. Z orzeszków nam się zrobił taki karmel, bo tu był właśnie cukier i, i ten. I miód, wszystko nam to błyszczy. To jest naprawdę bardzo fajne ciasto. I teraz jak nam tu troszkę powychodziło, to proszę się nic nie przejmować. Powyrównywać sobie. O. I z drugiej strony tak samo. Tu nic nie wyszło. I teraz ja to robię tak, tu jeszcze sobie doklejam, bo to będzie w tej formie miała. Ciasto jest gorące w tym momencie. Ono będzie jeszcze gorące. O, już mam w formie. Zamykam i wynoszę w chłodne miejsce. Jak wystygnie całkowicie, to wtedy sobie włożę do lodówki. Jak będzie miejsce, a jak nie, no to muszą Państwo gdzieś, gdzie jest chłodno, nie? Także proszę zobaczyć, jak to już wygląda świetnie. Tak wygląda moje ciasto, miodowniczek. Przed chwileczką go wyciągłam z lodóweczki, proszę zobaczyć. Ja teraz dla Państwa może tutaj w tym miejscu ukroję, żeby Państwo zobaczyli, jak wygląda w środku. O, proszę zobaczyć. Kochani, tak się prezentuje. Proszę zobaczyć, jak fajnie. On już jest mięciusieńki. W ogóle chciałam Państwu powiedzieć, że jak się tą gorącą masą smaruje te placki, to one momentalnie robią się miękkie. Teraz ciasto jest troszeczkę twarde, bo ja go wyciągłam z lodówki, ale jest, proszę zobaczyć, jak świetnie wyszło. Także y, zachęcam Państwa do zrobienia. Życzę udanych wypieków. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.